Mamy tutaj tego Ursusa, w którym będzie zmieniony alternator i zostanie wstawiony czujnik temperatury wody, taki jak w trzy P K, oraz będzie zrobione wspomaganie. No i hebel zrobiłem specjalnie dla niej. Jak chcecie zobaczyć, jak to wyszło, to zapraszam. Tutaj już mamy obcięte. Darowałem wam rozkręcanie tego wszystkiego. Teraz tego całego wspomagania jest nam potrzebna taka blacha, ta końcówka tutaj, która się to mocuje. I trzeba będzie to zatoczyć, żeby to się wycentrowało. Potem trzeba będzie dorobić połączenie tego wałka tutaj z tym wałkiem, ale jeszcze nie mam pomysłu na to. Jak widać, patent z tulejką się ładnie sprawdził. Teraz tylko to przyłapać, lekko hefnąć, tutaj wszystko się ładnie mija. Mamy jedynkę wsteczny, dwójkę, trójkę, cztery, pięć. Także jest gitara. No i tutaj przy, przystawkę, dystans, jak zwał, tak zwał, mamy już to gotowe. Jest to ustawione na odpowiednią wysokość, wyszlifowane. No spawy jakie są, takie są. Teraz wypadałoby to zmierzyć, po ile to obciąć. Następnie prawdopodobnie wyfrezuję tutaj frezą szesnastką przez środek, żeby mi ten, ten wpust taki wszedł. Tutaj. I dorobimy tulejkę tutaj dookoła, na zewnątrz. Naciśniemy, żeby to się nie rozchodziło, nie miało to luzów. Tutaj w międzyczasie zmieniła się koncepcja, bo został wałek skrócony oraz zatoczony. W krzyżaku jest takie no, podtoczenie takie i postanowiłem to wykorzystać, żeby to wycentrować. Więc wałek już jest teraz krótszy o tyle. Do tego jeszcze dojdzie to i to będzie wchodziło tutaj na to. W ten sposób myślę, że będzie to rozbieralne.
No i finalnie jest to złożone, wyszlifowane, odległość odpowiednia jest tutaj. I proszę bardzo. Dobra, skręcamy, składamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O tam. Słuchajcie, tutaj między obudowę kolumny a sztycę wchodzą takie podkładki e, dystansowe, którymi reguluje się luz e, łożysk na sztycy. To jest bardzo ważne.
No i pierwsze testy. Tutaj kabelkami na krótko. Tutaj jedynka to jest plus, dwójka minus i ósemka tak samo plus po stacyjce będzie. Przekręcamy hebel. Załączyło się. Tutaj jeżeli chodzi o mocowanie kierownicy na tym wspomaganiu, zostało wszystko fabryczne, tylko tutaj ten element został przecięty, skrócony. Na dole i na górze są łożyska, więc środek trzeba było wywalić, tak żeby to nie wystawało nie wiadomo ile spod maski. No i tutaj mamy to zrobione. Bierzemy się teraz za alternator i podłączanie tego, tych, tych całych kabli. Jeżeli chodzi o wspomaganie, to tak, wzbudzenie podłączone jest tutaj pod stały plus po, znaczy plus po stacyjce jest tutaj. Do tego tutaj mamy podpiętą masę, czyli tutaj z przewodu chyba dwójki, jak już, już nie pamiętam, i plusowy, plusowy kabel przyciągnięty jest tutaj na, na rozrusznik. Nie mam jeszcze bezpiecznika, ale to potem dojedzie, to się dołoży.
A tak to wyszło finalnie, więc myślę, że gra warta świeczki. A kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji kanału, łapeczka w górę, komentarz mile, bardzo mile widziany, komentarze są dla Was jak zwykle. Zapraszam też do zapoznania się ze starszymi materiałami, gdzie są, myślę, ciekawe treści. A tymczasem trzymajcie się, do następnego, pozdro, hej!